Witajcie ludzie, znowu gramy w Call of Juarez i...
B! Cześć!
Elo. No i teraz, znając życie, będzie się lagowało, tak? No, ujdzie. No, po prostu idziemy dalej. Z tego co pamiętam, szanowny pan y, Zdzichu numer dwa nie raczył zapisać ostatniego, ostatniej miejscówki i koniki. I mieliśmy problem...
Classic sześć?
O,
Classic Life!
to weźmiemy. Ta?
No, chociaż...
Dobra.
O, patrz jakie amunicje do tego.
No. Tylko dwie. No, opłacało się naprawdę.
Ale fajnie.
No, bo patrzcie, celownik. Yy, czego on po prostu łeb przybliża do koło lufy zamiast... O, coś mam mu przywiązać. Kurde, w oczy daje.
Może spłoszyć konia, nie przywiązać.
Co?
Pstryk. No, F. Ale klaśnięcie.
Zboczona ta gra. Pełno tutaj.
Nie weź, bo się utopisz.
A może tu trzeba? Hy! No, zesraj się.
Yy, Piotrek, masz kompas.
A, kompas, ta, racja. O, tunel. Ale podświetlenie.
O, weź bronię.
Autozapis.
Bronię. Ciekawe na co jest ten
Czekaj, nie, łuk. Oh yeah.
Żeby cicho.
<laughs> Dobre, to. Takie spowolnienie na dwie sekundy. Co? Eee, co to było? Coś... Say powiedział?
No.
O. Headshot! Było piękne. Ja beautiful. Kurde, schował się. Zaraz tu wyjdzie. Yeah!
O!
Nie wiem, gdzie trafił, ale chyba w oko. Hupsa. No kurde, ja temu w głowę strzelam. Się patrzy. <laughs> No jak, jak debil, no to niech się patrzy.
W nosek.
No dawajcie mi. Dobrze, że tu wódka była o to, o, bo... Albo... No, mamy dużo życia. <laughs> Co ty miałeś? A to mnie nie interesuje. Gdzie mam iść? Chyba po tym szambie w dół, nieprawdaż? Prawdaż.
Prawdaż.
Hopsa. Ale odgłos jakbym nie wiem co pływał. O, źródełko.
Źródełko.
Albo szambo ktoś wypompowuje gdzieś. O, ciekawe.
Mydełko fa, mydełko fa, mydełko fa.
A ja nawet nie czas nie patrzę. Ach, ech.
Tralala.
Czekaj, dwadzieścia dodać do...
Mydełko fa, mydełko. I dupa.
No.
A było trzeba skakać.
I co?
O, płynie. O, jak Tom, jak Tomb Raider.
Yippee, ale super. No, trzeba mieć. A srać. Ciężko się tutaj było.
Pójdź na brzeg.
A, bo to...
O to chodziło chyba.
O, o to chodziło. Jedną drogę do pociągu. Do trzydziestu pięciu.
Ty, tam są znowu ludzie. O, tam byli.
O, jakim cudem?
Wyżej, wyżej, wyżej.
Wiem, ale... Czekaj, do trzydziestu pięciu dodaj y, dwadzieścia i... no, powiedz. Nad łbem.
O, tylko się schylił.
Gdzieś krzywą trajektorią leci dosyć, bo muszę gdzie indziej celować. Gdzieś tu. Nie. Gdzieś tu.
Mocni są. Wyżej.
Już go zabiję. Nie, albo padnie koło nogi.
Leci. Rób uniki. O.
Mierz! Wow, chyba headshot był, nie widzę.
O, tam są, tam są, tam są.
Gdzie?
Szczelinie. Wyżej, wyżej. Wyżej, wyżej, wyżej. Nie widzisz, gdzie strzała spada.
O, dobra.
O, pięknie.
Trafiłem go?
No.
No to jeszcze raz.
Biegnie do ciebie.
Gówno mi zrobi. On myśli, że do mnie trafi. To niby do mnie trafił, ale to gra, więc
No. Ale gówno widać.
gówno widać.
O! W ciebie leci jakiś plum. Lewo bardziej.
No zabij się!
O, dostałeś.
Jeszcze trafił. O nie. Jak on... To i ja! Tylko że to jest niecelna broń, więc... Znowu przerzucamy się na łuk, powiadam wam. Tylko by nas nie oślepiała gra. Dziękuję. Gdzieś w nogi pewnie trafi. Nie.
Wyżej. Lewo.
No, <laughs> widzicie jaka to jest... Tu trzeba znać fizykę, ludzie. Coś zaraz całe strzały stracę.
Dobra, podejdziesz, to będziesz do niego strzelał.
Właśnie, mam tutaj piciu, piciu! Ale skacze jak jakaś łamaga.
No.
Musi pod nogi patrzeć. No, teraz go ściągniesz? Tak.
Gdzie ty strzelasz? On się na ciebie patrzy tak.
Jakiś... No, tak. Hej. Może to jest duch tamtego, co umarł.
Nie wiem. Lewo bardziej, bardziej w lewo, bo to jest krzywe strzały, nie rozumiesz?
Czekaj, chę... chędożyć to, bo już mnie szlak... No. Co? Co?
O.
No, płyń se teraz. No co za debil, jak wchodzi.
No i...
Męczy, wchodzi na, nie wiem, dwa milimetry ponad poziomem rzeki.
I się jeszcze mę męczy, tak stęka jak jakaś baba. Niesamowicie.
Gówno widać.
O, patrz. O, teraz możesz łukiem.
Yy, tak.
O, nie, zdjąłeś go.
Dobra. O to chodziło. Właśnie. E. Gdzie ja chciałem iść?
O, tam jest y, konarek.
I co ja mam? Tam gdzieś?
Nie wiem.
Nie. Tam chyba.
Ale nie dosięgniesz.
A coś było.
Co było? Srało, dobra, weź, może tu tędy właśnie. Nie.
Nawała ta gra mnie tu przypro... A, tam jest kopalnia. Hmm. Jakby tam się ludzie dostać?
No wiesz co, zapisz i popłyń rzeką.
F pięć.
I popłyń rzeką. Bo chyba o to chodzi.
No dalej. No. To płyniemy. Nurka nie da. E, co to się... No idź. No, płyń. Co? Może mnie zabiło, tak? Zabiło?
Jeszcze raz, bo może Bowska trafi jeśli dupa, wiesz. Ostre skały.
No jeszcze raz ludzie zobaczymy.
O tam między tamtymi. Gówno widać. A nie.
Nie, ogólnie to znosi. Yy, czekajcie.
I w ogóle tu się chyba nie da.
To pomyślmy. Kurde.
No może na prawo.
Co, mam skoczyć?
Nie, po prostu tam trzeba jakoś się dostać. Nie wiem jak.
Czekaj, wrócimy. We, wepsnij się.
Trzeba niestety milimetr wyżej, a poza tym te gra nie jest tak zaprogramowana, żeby on po tym wchodził.
No. Może doskoczy. No prawie. <laughs>
Połamał nogi, nie, weź wczytaj jeszcze raz.
F sześć, F sześć, ta?
Chyba? Nie.
No i dobra, nie będę wczytywał, bo to będzie w ogóle ładowanie.
To się zabij.
Ano. To gdzie ja idę? Płyń. Skacz.
Tam, o. O, widzisz, teraz dobrze płynęliśmy, ale dupa.
No ale to gra. Eee, jeszcze ktoś do drzwi, niepotrzebnie. Do widzenia, do widzenia panu. Eee, to może z wyższa, może doskoczę.
Wyżej.
No, nawet wygląda obiecująco. <laughs> Geronimo. Ten dalej swoje.
Czekaj, bo popatrz się.
Czekaj, bo gówno widzę, gdzieś płynę, sam nie wiem gdzie.
O, patrz, a tam?
O, tutaj może... Nie.
Nie. Czekaj. O, po, może po skałach, o tam. Jakoś, nie wiem.
E, wiesz, dziwnie to wygląda.
O, patrz, o tam. Jakaś taka górka. Coś jest.
Ktoś puka, na co? Nie wiem. Po kamieniach. Co mu się dzieje? No płyń, płyń. No już dosz. Tak.
Yy, tu coś jest nie tak.
Ty.
Trzeba będzie sprawdzić. Może do tyłu?
To może... Czekaj, bo wrócę, może jak to już rozwiążę.
Czekaj, a popatrz się tam do tyłu. Bo tam, patrz, widzisz, o tam coś jest. Przejście jakieś, czy coś może. O, coś dzwoni.
Ale po co? Ojejejej.
Przepraszamy ludzie, że teraz, ale...
No. Nie wiem, o co chodzi. Trudno.
I co? O, no.
O, o, pa, no, tak, tak. To było do przewidzenia. Eee, tu.
Które są wszystkie takie same i ciekawe jak to...
<laughs> Się zlewają. No w górę, w górę, w górę. Ciągnij, ciągnij. Ślizgają ci się pantofelki po tych zacnych skałkach. No nie, pewnie muszę gdzieś, gdzieś indziej.
A czekaj, weź tam się odwróć. Nie. To chyba tu trzeba.
No tu.
To się rozpędź. A.
A, i co ty na to?
No.
Czekaj, nie, tym się wciągało. No, dobra, już.
Spacją się puszcza.
Wiem.
To pójść, bo siostra woła pewnie pierożki chce, żebyś, żebym robił.
Dobra.
Pójść?
Zaraz się skończy.
Oho.
Headshotcik. Raczej w szyję.
Ale headshot był.
Chyba ktoś jest z prawej strony. Jest tu ktoś? Nie ma. Ale doskoczę chyba stąd.
Ale nie ryzykuj.
Ale pójdziemy dalej. O. Tutaj był. Patrzcie. I dziwne, że w nas trafił. Zmęczył się wchodzeniem na taki, taką małą górkę.
O, masz więcej pocisków.
Tu.
Ej.
Co tu mamy? Krzaki. Nic dookoła, dobra, no to w krzaki.
A czas wiesz jaki?
Zapisuję.
Żyduję!
No, to się wczytało się. Yy, Zdzicha numer dwa nie ma, bo poszedł lepić pierożki. Czyli inaczej mówiąc, poszedł na tajną misję do kuchni, aby... Wiadomo co i co. Ja bym niby miał tego nie przeszkodzić i użyć tej oto gałęzi. No to wy wygląda. Zazwyczaj przy grubszych konarach jest, no... Na całości po prostu. A tu co? Jeszcze bliżej, jeszcze, jeszcze musisz. Nie czepi się. Nie czepi. A to podejdziemy. Nie czepi. Więc... O, po prostu skoczyć. Ludzie. A tu tako. No. Wiedziałem. Byli taki inteligent. O. Lolol. Ciuchcia i pewnie będziemy musieli skoczyć? Nie. Co to, kto to się drze w kuchni, aż tu słyszę? Przez słuchawki. Eee, nikogo nie ma? Dziwne. Co to było?
I made it. All right. All I have to do now is wait for the train.
<gasps> Nie chce mi się. No tak, train, train.
But how do I stop these hombres? It's too late to go back now. Guess I'll just have to hold them back the best I can.
Spuścimy się. Eee, udało się dotrzeć na miejsce. Broń z zajętej pozycji do czasu niech pociągu. Gdy ten stopi... Skocz na... Aha. No, there is. A ciuchcia jedzie. Hmm.
I made it. All right. All I have to do now is wait for the train. But how do I stop these hombres? It's too late to go back now. Guess I'll just have to hold them back the best I can.
No niech przejdą.
No to jednemu headshotcika, tak... Ach. Chyba serce było. A wcześniej już, już ciuchcia jechała. Trudna ta gra naprawdę. Tylko strzały mi się kończą, już pięć zostało. No niestety wszystko wywaliłem na takiego pewnego delikwenta, który znajdował się poza zasięgiem ogólnym, więc nie dziwmy się. No i ktoś mnie woła, brawo. Tego nie chciałem. No już jedzie. E, co to było? <laughs> Hahaha. Rej! Brawo dla... E, za wejście smoka dla Reja. Hmm, ale nawet go nie szarpnęło. Co, czyżby Billy dostał? Epizod skończony. Walimy w klawę dalej. Ja pauzuję, wy przeczytajcie to, zatrzymując to na YouTube. No już się wczytało, jak widać, a... A, czyli odtwarzamy to, co było z Billym. Ej, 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 to tu ja chciałem się dostać, no patrzcie. E, the fuck is this? Użyję strzelby. Tej dwururki. Nikogo nie ma? No. Se poprzeklinał. Brawo dla pana. A jak mam tam się dos... Aha, ha. Pudełka. I to go zmęczyło, a to nawet ciężar, ciężarem nie jest. W górę, w górę, w górę. No. Idziemy dalej. Że niby tam mam doskoczyć, chyba ich pogrzało. Czyżby mi coś na Steama przyszło? Wejdziemy do tunelu. Czekajcie. Sekundę. No, to był szanowny pan Akajodeł, więc e, prosił mnie o pewną rzecz i musiałem to zrobić. A mi zostało gdzieś z trzy... Kurde! Trzy minutki. Wyleciał jak jakaś krowa. A, tak, wlazłem w ogień. A ja wezmę wódkę. A, już się napiłem jakoś, się nadepnąłem nogą też na wódkę, no to trudno. Nie wiem, jaki był cel, gdzieś trzeba zapewne iść.
O, do wózka. Chowam się. Wychodzimy. No i to był piękny fail. To też i to też. Żałosne. Ale lagi, jak berety. Co on tak biega jak jakiś, nie wiem. A, w końcu to bot. No, nareszcie. A da się wejść? Nie da się wejść. O, mocny gościu. Jeszcze coś za mną? Wybucha, czy jak? E, czekaj, chcę iść. Ja mam lepszą spluwę. No, papa. Zajdziemy go? O, ale ten z broni nie zdążył. Oj, to by bolało. No nawet broni by nie zdążył wyjąć. Gdzie to się dopcha? E, super, e, po prostu dało się do wózka wejść jak w Minecrafcie, no a ja... Tak, to ja. Co, pewnie wózek z-, no. Aha. Zrobiłeś mi naprawdę wielką krzywdę. Aha, było trzeba przeładować. Ale on mi zabrał tylko trzydzieści H P. Wejdź, wejdź! Co, może nie- No, ta, śrutu nie ma. Ta, z pięśćmi. Raymond. Tak, do martwego strzelają. Gratulacje. Teraz to zrobimy szybciej i sprawnie. Jeden do tego, drugi do tego. Nachlejemy się wody. Lecimy dalej. Mam tylko szesnaście śrutów. Śrutówek znaczy się. Z czego oni mu-, mówią who easy? Co to znaczy? Kto prosty? Aha. Dobra, dzięki Jodo, już wiem. E, ale ja muszę tutaj zakończyć pewną sprawę, zaraz do ciebie wrócę, więc... <laughs> A mówię do ekranu. Tylko tych nobów zabiję, co nie? No, zaraz znowu rzucę ten wózek. A ja pójdę znowu na prawo. Touch this. No naprawdę, dużo mi zrobi.
Ej. No trudno. Oj, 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 oj. Bolało. Nie, nie, nie żyję. Idziemy dalej. O, w dupę psa. Nie, tam nie idziemy. No bo poza tym kończyć czas. Kończyć cza. Weźmy wódkę. A nie, mamy pełne życie. Czekajcie, tam jest wróg. Wróg jest? E, coś się kurzy z sufitu. Tak, zapisywanie, więc... Tego. Zapisz. Zapisz. Tak. No, więc ja do was zaraz wrócę, raczej no, w następnym odcinku. E, no, więc tego, subscription, application w górę, dobra commentation, ja was proszę i zachęcam do oglądania moich innych filmików z tej oto gry. A zatem czas ja się z wami żegnam, a Zdzichu numer dwa wlazł i akurat też, też się pożegna.
A, y, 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 ten.
Do widzenia.
A, cześć!
No.
Na, nara, nara.
No, więc nara.